No to się odpala Squidward. Jezus Maria! Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj mamy do grania przeróbkę Trickiego, w którym będziemy grać na Squidwarda i chyba będziemy SpongeBobem, więc naprawdę fajny koncept. Także zobaczymy sobie, jak to wygląda. O kurde! Ale menu fajnie zmienione. No dobra, lecimy oczywiście story moda. O Jezu! Jezu, ale wkurzony! Co jest? No dobra, lecimy. <laughs> Gdzieś w bikini dolnym.
Till then, I'm here to haunt ya!
Co tu się dzieje? <laughs> A to dlatego się... <laughs> To już wiadomo, co się stało z nim. Wbił mu twarz w głowę.
Three, two, one.
<laughs> O nie. Ty, co to są za kulki? Co z... No to się wkurzył Squidward. O nie, na bąbelki. Ale ciężko w ogóle wyczaić. <laughs> Ale to śmiesznie wygląda. Chcę zobaczyć jak... Zaraz sobie zobaczymy, jak wygląda SpongeBob, jak misuje. Bo jestem naprawdę ciekaw, czy jest jakaś głupia mina. <laughs> Zobaczcie biednego, jak on tam mówi temu Squidwardowi, żeby mu pomógł. <laughs> Śmieszny powrót do Trickiego, naprawdę takiego się nie spodziewałem. <laughs> Ale w sumie z tą wbitą twarzą to nawet wygląda jak taki Tricky. Ta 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 ra ra ra, ta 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 ra ra. Mój ulubiony moment. <laughs> W następnej sobie pomisujemy trochę, bo naprawdę chcę zobaczyć. O, dobra. A. <laughs> Ale ma miny. <laughs> Wiedziałem, że będą jakieś fajne. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, naprawdę. Piękne te miny są. Jezu, teraz zobaczyłem, że on na kolanach jest. Biedny SpongeBobik. A wy oglądacie SpongeBoba? Oglądaliście może? Lubicie go? Jak tak, to kto jest y, waszą ulubioną postacią? Możecie mi napisać w komentarzach. Bo w sumie dla mnie chyba <laughs> mentalnie przypominam Squidwarda. <laughs> Więc ja, najbliżej mi do niego i tak w sumie chyba go najbardziej lubię. <laughs> No ale jestem ciekaw, co wy tam lubicie, więc możecie mi napisać. Ale ciężko się te bąbelki klika, naprawdę. I w sumie, bo to są trzy piosenki, nie? Ty. Jak on się zamieni w tego trzeciego? Teraz sobie to uświadomiłem. Dobra, naprawdę teraz jestem ciekaw. No nie, gra mówi, że jestem loserem. Ale ja nie widzę tych strzałek, no. Strzałek, bąbelków. Naprawdę, jak widoczne kolory to jest bardzo ważna rzecz. Tere. I widzicie, czasami te bąbelki są obok. I ja nie wiem, co kliknąć. <laughs> Patrzcie, <laughs> patrzcie jak błaga. Czemu tu są dwa bąbelki takie jakieś obok? No dobra. Już nie jesteśmy loserami według gry. Cieszę się. <laughs> Lecimy! O, w trzeciej piosence spróbujemy sobie zginąć. Bo też jestem ciekaw, jak wygląda śmierć w wersji SpongeBoba. Da, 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 da. Nie wiem, uwielbiam Trickiego, naprawdę. Ta piosenka zawsze jest przepiękna. Wyobrażacie sobie Expurgation jako SpongeBob? Fajnie by było. O kurde. No to się odpala Squidward. Jezus Maria. Będzie taki creepy? Dawaj. Lecisz.
Ho, ho, no i wybuch. Pokazujcie mi go, proszę cię.
Three, two, one,
Ale wkurzony, zobaczcie. Jakie krwawe drzwi... O nie, te bąbelki się jeszcze ruszają teraz. No to teraz będzie ciężko trafić w ogóle. Dobra, zginmy sobie na początek. Zginmy sobie i zobaczymy, jak wygląda śmierć. A, po prostu ucieka. <laughs> Okej, no dobra. No to teraz lecimy zobaczyć, jak będzie normalnie wyglądać tutaj walka z nim.
Three, two, one, go!
Widzicie? Nie warto denerwować Squidwarda. <laughs> Jak ja to mam trafić w ogóle? Ty, jakoś idzie. No ale jak będzie trudniej, to... Nie wiem. No dobra, staramy się. Na razie jest wolno, więc spoko. No właśnie, <laughs> zaczyna się. Nie wiem, co ja klikam, naprawdę. Na wyczucie totalnie. Jezus Maria! <laughs> Ale bąbelko. Nie, ładnie te bąbelki wyglądają, ale są bardzo mało widoczne. Jezu, dobrze, że nie ma tych czarnych strzałek. Bo to by było totalnie przewalone. Nie wiem, jak ja to trafiam. Jestem pieprzonym geniuszem. <laughs> Jezu, teraz zobaczyłem to na dole po lewej. Jaki creepy jestem. Dobra. Skupmy się, skupmy się. Ale jestem wdzięczny za to, że nie ma tych czarnych strzałek. Dobra. Wybaczcie, że tak mało mówię, ale to jest taki oczopląs, że trzeba się naprawdę skupić. Jeszcze ten ekran się cały trzęsie. <laughs> Ja pierniczę, no co to jest? To są taki oczopląs.
Nie widzę. Nie widzę nic. Ale mi się kręci w głowie tej. O, dobra, uspokoiło się. Jezus Maria, ile misów. Przepraszam. Już końcówka, już końcówka. Błagam. Nie no, nie mogę. Ty, ta faza trzecia też była taka długa? O. Chyba koniec. Proszę. Proszę. Nie chcę się wywalić. Jest! Uff, dobra. Squidward. Przepraszamy. Przepraszam cię. <laughs> Jezus Maria, ale po prostu rozwalony ten mod jest, nie? Fajny, fajny, naprawdę. <laughs> Taki fajny smaczek, naprawdę powrócić do tutaj SpongeBobika takim małym, małym modem. Naprawdę fajnie. Jeśli wam się odcinek spodobał, no to oczywiście zalajkujcie, zasubskrybujcie, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!